Franciszek Sterczewski opublikował nagranie, w którym mówi o uwolnieniu z izraelskiego aresztu. Opowiada o warunkach w areszcie, które nazywa torturami. Strażnicy budzili więźniów głośną muzyką i świecili latarkami po oczach. Sterczewski mówi, że szczuli ich psami i głodzili. Twierdzi, że Palestyńczycy są traktowani jeszcze gorzej. Wskazuje, że 12 tysięcy osób, w tym 400 dzieci, jest nielegalnie przetrzymywanych. Sterczewski wraz z flotyllą Sumud domaga się uwolnienia więźniów i sprawiedliwości. Politycy i rząd odwracali oczy od sytuacji w Gazie. Minister Sikorski mówi o kryzysie humanitarnym jako o wojnie z terroryzmem. Sterczewski apeluje do ministra o przyzwoitość i konsekwencje. Flotylla Sumud została przechwycona przez izraelską marynarkę. Sikorski twierdzi, że aktywiści jadą na własną odpowiedzialność. Ministerstwo apelowało, by nie podróżować do niebezpiecznych rejonów. Sterczewski udał się do Aten na protest propalestyński. Zapowiada protesty w Warszawie i innych miastach Polski. Wielka mobilizacja protestacyjna planowana jest na niedzielę. Celem jest skłonienie rządu do utworzenia korytarza humanitarnego. Sterczewski podkreśla, że politycy zawodzą obywateli. Apeluje o kontynuowanie presji na rząd. Protesty mają pokazać politykom, jak mają działać. Sterczewski apeluje, by zakończyć ludobójstwo jak najszybciej. Podkreśla, że to nasza wspólna odpowiedzialność. Wideo kończy się apelem o solidarność i działanie.